Cześć, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj jest wtorek, 16 września 2014. Składam najserdeczniejsze życzenia wszystkim, którzy obchodzą dzisiaj urodziny. A urodziny obchodzi także David Copperfield, znany magik, stąd też kapelusz. Nie mam cylindra, ale będziemy tak udawać. Urodził się w 1956 roku, co właściwie nie jest specjalnie istotne w dzisiejszym temacie, ale chciałbym Wam opowiedzieć o sztuczkach magicznych. Ostatnio byłem świadkiem bardzo ciekawej sztuczki magicznej, sklepowej sztuczki magicznej. Tych ostatnio jest najwięcej. Moja żona zamiast kupować normalnie sól, taką jak zawsze, złoty 40 za paczkę, kupiła sól ultra zdrową, pozbawioną wszystkich negatywnych czynników. 6 złotych za paczkę. Przyniosła ją do domu, wsypała do solniczki. Nabrałem, zrobiłem sobie kanapkę, posoliłem. Obrzydliwe! Jezusie drogi! Wydaje mi się, że dostaliśmy część transportu do sypania dróg, bo wiecie, zima idzie. Ale sprzedają to za 6 zł, więc musi być zdrowe. Świetnym przykładem takiej magicznej sztuczki jest pewna organizacja, która działała we Włoszech. Sprzedając paszę dla zwierząt, dawała napisy zdrowa żywność i bardzo wysoką cenę. Ludzie kupowali tego w ogromnych ilościach. To niespecjalnie dobrze świadczy o zdrowej żywności, prawda? Bo wygląda na to, że niezależnie od tego, czy coś kosztuje 5 zł, czy kosztuje 50, ma dokładnie ten sam smak. Dajemy się łapać na metki, to dajemy się łapać strasznie, chcemy być zdrowi i kupujemy byle co. Tylko dlatego, że jest drogie. Wydaje mi się, że kontrolerzy w sklepach myślą dokładnie tak samo. Sprawdzają te produkty, które są bardzo tanie, ponieważ są podejrzliwi. Dlaczego, przepana, to jest takie tanie? Natomiast jak coś jest drogie, to u nie, tam na pewno wszystko jest dobrze, na pewno są drogie produkty, przecież i tak mało kto to kupuje. A tu się okazuje, nie, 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 my chcemy być tak bardzo zdrowi, że jesteśmy gotowi dużo za to zdrowie płacić. Zatem, moi drodzy Państwo, musicie być nieufni, bardzo nieufni, podejrzliwi i mieć mnóstwo wątpliwości. Tak wobec magików, jak wobec sklepowych półek. Pozdrawiam bardzo serdecznie, trzymajcie się. Pa, pa! Cholerny świat, obejrzałem tego vloga na kamerze, w podglądzie, gadam jak nakręcony czasami, jak Katarynka. I z tego wszystkiego zapomniałem się tak należycie z wami przywitać. Mam nadzieję, że poranek będzie udany, że dzień będzie świetny. Małymi kroczkami zbliżamy się do końca weekendu, bardzo małymi, bo dopiero jest wtorek. Ale z każdym kolejnym dniem będzie weselej. Tak mi się wydaje. Zatem życzę miłego dnia. Smacznej herbaty, pewnie żeście już ją wypili. Mam nadzieję, że była smaczna i smacznej kanapki i z dobrą solą. Hej, hej!